Cześć, tu Kaja i Dawid. Tworzymy razem podcast Antifragile i cieszymy się, że słyszymy się ponownie. Lubimy to, co robimy i uwielbiamy o tym rozmawiać. Nie tylko ze sobą. Zależy nam na tym, żeby cały czas znajdować nowe metody na usprawnienia i innowacje, nie tylko w pracy, ale też w życiu prywatnym. Czy uważasz, że jesteś mentorem dla swoich pracowników, kolegów i koleżanek młodszych stażem? A może jesteś liderem w swoim zespole albo ekspertem z konkretnej dziedziny w swojej organizacji i chciałabyś wiedzieć, jak przekazywać wiedzę innym? Dzisiaj porozmawiamy o mentoringu i o tym, jak robić go dobrze. Norman Bennett Group definiuje mentoring jako pomoc i wsparcie udzielane ludziom w zarządzaniu ich własną nauką. Zaczynam od tej definicji, bo jest ona dla mnie kwintesencją różnicy między byciem mentorem a byciem nauczycielem. Jako mentor niekoniecznie uczymy tego naszego mentee, jak robić coś, co my robimy świetnie, albo tylko przekazujemy wiedzę teoretyczną. Jesteśmy po to, żeby naszym doświadczeniem dawać przykład, demonstrować postawy i zachowania, które są pomocne i mogą wesprzeć naszego mentee w znalezieniu swojej drogi do rozwiązywania problemów i do rozwijania siebie samego.
Mega górnolotnie to zabrzmiało. Ale dobra, na dobry początek.
Jesteśmy tacy poważni na początku, więc teraz już to wszystko się rozsypało, możemy być normalni.
Tak. Dobra, teraz możemy spuścić powietrze z balonika. Na dobry początek warto wyjaśnić, czym mentoring nie jest i łatwo pomylić go z coachingiem, ale no, podejrzewam, że zdajecie sobie sprawę z tego, że to dwie zupełnie różne historie. W skrócie, w coachingu aktywnie słuchamy, zadajemy odpowiednie pytania, dajemy feedback, wszystko po to, by pomóc rozmówcy odnaleźć rozwiązanie, tu polecę znowu górnolotnie, w sobie. I najważniejsze, trzymamy ten, wiecie, tą pokusę wchodzenia ze swoimi rozwiązaniami i nie narzucamy swoich pomysłów. Mentoring z kolei wygląda inaczej. Jako mentorzy dzielimy się własnym doświadczeniem, by ułatwić innym znalezienie no, tej ścieżki, o czym Kaja mówiła. Ja lubię używać takiej drogi.
Drogi, drogi.
<laughs> Ja lubię używać takiej analogii. Mentor może powiedzieć: byłem tam, gdzie ty, teraz zmierzasz i pomogę ci iść po moich śladach. Natomiast jako coach możesz powiedzieć: jestem jak drogowskaz, pomogę ci znaleźć właściwą drogę do twojego celu. I taka ciekawostka, kiedyś czytałem wywiad z pewnym znanym autorem książek rozwojowych, który radził wielu ludziom różne rzeczy, ale sam do tych rad się nie stosował. I reporter zwrócił na to uwagę, a odpowiedź autora była mega interesująca. Powiedział, że jest jak właśnie drogowskaz, jego zadaniem jest pokazywanie drogi, a nie podążanie nią. Trochę cyniczne, ale uważam, że trochę jest w tym prawdy.
Przejdźmy do konkretów. Jesteś gotowy, by zostać mentorem? Przed tobą jest twój mentee, który chce czerpać z twojego doświadczenia. To Kaja, od czego zacząć?
To uwaga, zacznij od lekcji pokory. Nikt się tego nie spodziewał.
I mówi to Kaja <laughs> Kalmus.
<laughs> Ja mówię to ja. Nikt się tego nie spodziewał. Z mojego doświadczenia wynika, że zazwyczaj mentoring wychodzi od mentee. Ktoś czuje potrzebę i gotowość do rozwoju, albo ktoś został skierowany do ciebie, ponieważ jego menadżer widzi w nim tą gotowość do rozwoju. I w tym wypadku powinieneś upewnić się, czy ta osoba jest gotowa, czy cel tej osoby na waszą współpracę jest takim, w którym to właśnie ty jesteś tą najlepszą drogą, tym najlepszym drogowskazem.
<laughs>
Bo jeśli do mnie przyszłaby osoba, która ma problem z tworzeniem i egzekwowaniem planu i takim, wiecie, dalekosiężnym myśleniem, aż mi ciężko jest tutaj dokładnie to powiedzieć, bo nie jestem najlepszą osobą do tego, to wtedy zdecydowanie poleciłabym Dawida jako osobę, od której ktoś może znacznie więcej wyciągnąć. Punkt pierwszy jest najtrudniejszy dla naszego ego, ale kluczowy dla sukcesu procesu.
Okej, no to przeszliśmy, jak to Kaja powiedziała, ten test ego. Wiemy, że możemy wspierać osobę, z którą będziemy pracować, więc czas na krok drugi, chyba najmniej sexy w tym wszystkim, ale bardzo potrzebny, czyli formalności i biurokracja. Warto wypracować kontrakt na naszą współpracę. No i co powinno się znaleźć w takim kontrakcie? Na początek kwestie organizacyjne. Szanujemy nawzajem swój czas i chcemy, aby nasze sesje były dobrze zorganizowane i zaplanowane, więc ustalmy, jak często będziemy się spotykać, jak długo będą trwać nasze spotkania. Możemy to okrasić kilkoma szczegółami, na przykład kto odpowiada za ustawianie spotkań w kalendarzu, czy będą one odbywać się na żywo czy online, kto jest odpowiedzialny za przygotowanie agendy, jak będziecie ją ustalać. I następny punkt to poufność. Zasada, która ponoć jest już trochę nieaktualna, bo burmistrz czy prezydent w Las Vegas chce bardzo zerwać z tą tradycją.
Chcę być transparentny.
<laughs> Tak, chcę być transparentny. Często mentee informuje swojego menadżera o spotkaniach, jeśli mówimy już o takim mentoringu korporacyjnym. I oczywiście to jest całkowicie zrozumiałe, ponieważ <laughs> menadżer musi jakoś zaplanować pracę zespołu i każda godzina to jest jego zasób. Jednak rozmowy, które prowadzicie podczas sesji, ich temat i co się na nich wydarzyło, w żadnym wypadku nie powinny być wykorzystywane ani ujawniane. Dobrze, następna rzecz. Rozmawialiście już ze swoim mentee o ogólnym celu mentoringu, więc teraz czas to trochę bardziej, jak to się mówi, sfine-tunować. Najlepiej w formie SMART.
Jak to jest staropolskie słowo kolejne do naszego <laughs> słowniczka.
Tak, tak. Najlepiej w formie, nie wiem czy lubianego, ale na pewno dobrze znanego SMARTA, czyli konkretniej, mierzalniej, osiągalniej, realistyczniej i niech ten cel będzie określony w czasie. Więc ustalcie również, jak będziecie mierzyć postępy, kiedy cel zostanie osiągnięty, albo czy będą jakieś na przykład kamienie milowe. W kontrakcie warto też spisać główne w cudzysłowie, wyzwania, z którymi mierzy się mentee oraz obszary, nad którymi chce pracować. I na koniec, bardzo ważna rzecz, odpowiedzialności każdej ze stron i decyzja o zakończeniu współpracy. To o tym zdecyduje i w jakich okolicznościach.
Pisanie takiego formalnego dokumentu może się dla niektórych wydawać too much. Nawet jeżeli nie chcesz mieć tego na papierze, przedyskutuj te kilka punktów, tak by nie było niespodzianek. Możesz w muralu zrobić sobie kilka tych hasłowych chmurek, ale miejcie to gdzieś między sobą przegadane, to nie musi być podpisane jak cyrograf krwią. Natomiast spisanie takiego dokumentu powoduje z mojej perspektywy większe zaangażowanie i przemyślenie całej drogi, szczególnie przez mentee. A że mamy być dobrym przykładem, to zdecydowanie polecamy zachęcać osoby, z którymi współpracujemy, właśnie do tej formy kontraktu. I na takie rozmowy warto przeznaczyć tak zwane spotkanie zero, czyli jeszcze przed pierwszym spotkaniem takim już z wiedzą i z jakimiś problemami, o których będziemy mówić. No ale od tego spotkania numer 1 chcemy wejść w jakiś prosty system, który pozwoli nam odnaleźć się w tym procesie mentoringu. My proponujemy Prepare, Meet and Track. Trzy rzeczy bardzo proste. I o co w tym chodzi? O jak największą efektywność waszego wspólnego czasu, bo wiadomo, czas to pieniądz. Po pierwsze, prepare, przygotuj się do kolejnej sesji. Uzgodnijcie tematy z wyprzedzeniem, bo dzięki temu ty jako mentor możesz przygotować materiały, narzędzia, którymi chcesz się podzielić, a mentee może przygotować przykłady, na których będziecie pracować. Ja zawsze to polecam. Jeżeli jesteś mentee, nie wiem, czy mamy jakiś odpowiednik piękny polski tego słowa, to przyjdź z konkretnymi przykładami ze swoich wcześniejszych doświadczeń. Jeżeli chcecie się skupić na facylitacji spotkań, to pomyśl o sytuacjach, w których nie czułeś się przygotowany, kiedy coś cię przerosło, albo kiedy to nawet nie ty prowadziłeś, ale widziałeś jakieś sytuacje, w których zastanawiasz się, jak powinieneś, powinnaś się zachować. 2. Meet, no, czyli spotkajcie się i przejdźcie przez przygotowane materiały, zostawiając sobie ostatnie kilka minut na sprawdzenie, czy dana sesja przybliżyła Was do osiągnięcia celu. I taka krótka retrospektywa, chociaż to może mocne słowo w tym wypadku, jest ważnym elementem spotkania, bo pozwoli Wam szybko zrobić korekcję obranego kursu. Czyli ta ostatnia część track, sprawdźcie, gdzie na tej swojej drodze do celu jesteście.
Ten cykl Prepare, Meet, Track powtarzamy cały czas, ale spokojnie, nie będziecie tego robić w nieskończoność. W kontrakcie macie zapisane, albo przynajmniej powinniście mieć zapisane, kiedy i jak zakończyć współpracę. Regularne monitorowanie postępów, czyli trackowanie, to jest naprawdę fajna rzecz i fajnym również rozwiązaniem jest przeprowadzanie takiej ewaluacji co kilka miesięcy. Jak często? No to już zależy od Was i od tego, jak często się spotykacie.
Współpracę natomiast warto zakończyć wtedy, gdy cel mentoringowy zostanie osiągnięty albo kiedy stanie się mniej istotny. Wiecie, no to co zaplanowaliśmy, tak, to co zaplanowaliśmy w styczniu, nowy rok, nowy ja, może w lutym być już nieaktualny i nie ma się co, wiecie, z tego powodu biczować.
Ewoluujemy jak Pokemony. <laughs> Bo jednak chcę być starym ja.
No dobrze, czasami w takich programach mentoringowych spotkania mają limit czasowy, na przykład miesiąc albo 10 spotkań, no i wiecie, chyba że dogadaliście się na jakieś dożywotnie doradzanie, to wtedy możecie się spotykać przy herbacie do końca świata, a tak albo jeden dzień dłużej.
Albo jeden dzień dłużej.
<laughs>
Jak to mówił Bas Astral.
A tak na poważnie, choć czasami nie mamy pełnej kontroli nad długością współpracy, to zawsze powinniśmy koncentrować się na celu. I takie timeboxowanie bardzo w tym pomaga. Generalnie uważam, że to jest mega dobra strategia, trzymamy się konkretów, a przy okazji mamy poczucie, że naprawdę posuwamy się do przodu, a nie marnotrawimy tych spotkań na jakieś small talki z ekspertem.
Small talki też są spoko.
<laughs>
Small talki z ekspertem, ale to polecamy wtedy nasz kanał. Spokojnie, jest ich dość dużo. Dobrze, to teraz taki temat, ja bym powiedziała, tak?
A kolejne przed nami właśnie.
A kolejne przed nami, kolejne przed nami. Tak, ale nie możemy teraz, jeszcze nie zdradzamy tej tajemnicy. Dobrze. To teraz taki temat Elephant in the Room, czyli czy są momenty, w których ty jako mentor powinieneś zakończyć współpracę wcześniej niż zakładaliście? I takie sytuacje są i do tego jako mentorzy to wy macie na sobie odpowiedzialność ich zauważenia i szybkiej reakcji. Pierwsza taka sytuacja, kiedy mentee nie wywiązuje się ze swoich obowiązków, nie jest zaangażowany, nie przychodzi przygotowany na spotkania i to jest taka jedna z częstszych sytuacji. Może być tak, że zostałem wysłany przez menadżera, ale ja to w sumie nie chcę, albo zostałem wysłany przez menadżera, ale jednak mój workload jest za duży i nie jestem w stanie się tak zaangażować, jakbym chciał, albo sam z siebie miałem dużą potrzebę rozwoju, natomiast coś w moim życiu się zmieniło. Rozmawialiśmy o tych sytuacjach też przy Radical Candorze. Nie cały czas czujemy się zmotywowani do rozwoju i może być tak, że coś po prostu w życiu naszego mentee wydarzyło się i nie ma już tego motoru napędowego do tego, żeby się dalej rozwijać. I to moment, w którym trzeba zmierzyć się z rzeczywistością i wrócić do punktu szanujmy swój czas. Może to jest teraz moment na zakończenie współpracy, a wrócimy do tematu za jakiś czas, kiedy obie strony będą do tego dalej gotowe. Druga taka sytuacja, z którą ja się spotkałam, to kiedy mimo dobrego dopasowania takiego wiedzowego, czyli ja jako mentor mam wiedzę, której potrzebuje mentee, Mamy jednak natomiast ogromny konflikt wartości albo charakteru. I wiem, że nasze prywatne wartości nie powinny mieć wpływu na takie zawodowe relacje. Czasami jednak są takie sytuacje, kiedy te nasze wartości czy poglądy manifestujemy, albo robi to nasz mentee. I wiecie, żeby nie było, nie mówię tutaj o takich skrajnościach typu ja nigdy nie oglądałam Star Wars, a druga strona swoje dziecko nazwała Padme. Wiadomo. Mówię tutaj o takich sytuacjach.
Niszowy humor, niszowy humor.
<laughs> Niszowy humor, bardzo taki związany z naszą organizacją. Mówię tutaj o takich sytuacjach, kiedy na przykład dla mnie jest bardzo ważna transparencja i uważam, że liderzy powinni nie pakować takich brzydkich półprawd w złotko wymyślonych marketingowych historii, a po drugiej stronie mam osobę, która ma potrzebę dużego zróżnicowania hierarchii, a co za tym idzie tego, co osoby na tych poszczególnych szczeblach tej hierarchii mogą wiedzieć i robić. I to nie oznacza, że któraś z naszych stron ma większą rację lub mniejszą rację, tylko może w tym momencie rzeczy, które ja proponuję, w żaden sposób nie będą nawet miały cienia szansy zaistnieć po drugiej stronie.
Kaja wspominała też o różnicach charakteru, co jest <laughs> generalnie bardzo ważne. Jeśli mentor i mentee mają zupełnie inne podejście do pracy, to metody, które mentor pokazuje, mogą nie do końca pasować do osoby uczącej się i to jest całkowicie zrozumiałe. Wyobraźmy sobie, gdyby Kaja, będąc moim mentorem, chciała pomóc mi poprawić jakość moich wystąpień publicznych i używała podejścia lead by example, <laughs> pokazując, jak z pełną spontanicznością, nie wiem, podchodzi do tematu.
<laughs>
Ja niestety nie byłbym w stanie tego powtórzyć, bo lubię spontaniczność, taką zaplanowaną, jak to się <laughs> mówi. Wiecie, poziom stresu po prostu, kiedy wychodziłbym na scenę, myślę, że mógłbym je trochę przytłoczyć. I zresztą też nigdy nie zrobiłbym takiego wystąpienia, jak to niesamowite wystąpienie o prokrastynacji Tima Urbana, bo po prostu to nie jest mój styl. Więc słuchaj,
Które wszystkim polecamy, żeby nie było. Nie pierwszy raz, ale jest ekstra.
tak. Więc słuchajcie, naprawdę warto zadbać o to, żeby dopasować się charakterologicznie. Jeśli korzystacie z programu mentoringowego, wiecie, jakiegoś zewnętrznego, gdzie jakaś organizacja, nie będę robił reklamy, nawołuje, reklamuje, chodźcie mentorzy, chodźcie mentee, sparujemy was. Jeśli w takim przypadku zostanie wam przydzielony mentor albo mentee, oczywiście na podstawie jakichś kryteriów, ale czujecie, że coś nie gra pod względem osobowości, no to spokojnie to zgłoście. Nikomu nie dzieje się krzywda, wręcz przeciwnie, będzie to korzystne zarówno dla was, jak i dla drugiej strony, bo w końcu lepiej pracuje się z kimś, z kim, czy się mówi, zaklika?
Przysłowiowo kliknie.
Przysłowiowo.
Tak. Pewnie teraz młodsze pokolenie ma na to inne słowo, ale my go nie znamy i nie udawajmy, że <laughs> wiemy, jakie ono jest.
<laughs> Chętnie poznamy, jakby co.
Tak, jak jest jakieś nowe.
Dobrze, w takim razie co zrobić, zanim zdecydujemy się na bycie mentorem, to już wiemy. Wiemy też o kontrakcie i o ustaleniach, które powinny rozpocząć naszą współpracę. Wiemy o powtarzającym się cyklu przygotowań, spotkań i trakowania postępów i wiemy, kiedy i jak skończyć współpracę. Na koniec kilka, dosłownie kilka rad czy tips and tricks, jak to <laughs> mamy nadzieję, że jest dalej teraz modnie, odnośnie takiego podziału obowiązków tych stron, które mamy w naszej współpracy. Po pierwsze, trzymajmy się konkretów. Mamy określony cel, nasze spotkania powinny dążyć do jego osiągnięcia i oczywiście może się zdarzyć tak, że jest jakaś nagła sytuacja, którą mentee chciałby z nami zderzyć, ale po naszej stronie, naszej, czyli mentorów, jest pilnowanie, by nie tracić tego naszego targetu z oczu. Zareaguj, jeśli widzisz, że często pojawiają się tematy, problemy, które z aktualnym celem nie mają nic wspólnego. I to jest Twój obowiązek, drogi mentorze.
I pamiętajcie, zresztą to, <laughs> kurczę, myślę, że ta rada może dotyczyć każdego, kto ma jakiekolwiek stanowisko liderskie, menadżerskie, czy jest właśnie mentorem. Nikt z nas nie ma magicznej mocy, by kogoś zmotywować. Jako mentor możesz, a nawet powinieneś, wiecie, pomóc swojemu mentee zrozumieć, jak utrzymać motywację i co mu lub jej może w tym pomóc, ale jeśli mentee sam nie będzie chciał, to nie zmusisz go i nie ma sensu na to palić kalorii. Nawet jeśli mamy najlepsze intencje. W końcu motywacja to coś, co powinno płynąć głęboko z naszego serduszka. <laughs>
Bardzo filozoficznie dzisiaj, aż krzyknąłem do tego mikrofonu, bardzo filozoficznie dzisiaj podchodzimy do tematu. Więc na koniec, drogi mentorze, Twoim obowiązkiem jest też wspieranie wiedzą, pokazywanie różnych dróg, ale nie przejmowanie odpowiedzialności za problemy drugiej strony. Nie jesteś rodzicem w tej relacji albo prawnym opiekunem i nie rozwiążesz wszystkich problemów swojego mentee.
Kochani, no dzisiaj kończymy i chcemy Was jednocześnie serdecznie zachęcić do spróbowania swoich sił w roli mentora. Wiele osób posiada ogromną wiedzę i obojętnie na jakim jesteście etapie, mówiąc górnolotnie, swojej kariery, to zawsze jesteście gdzieś i ktoś chciałby być tam, gdzie wy. Zawsze możecie być dla kogoś mentorem. Na pewno macie cenne doświadczenia, które będą pomocne i powiem wam tak całkiem szczerze, ja kiedyś miałem takie podejście, że okej, tutaj muszę przynajmniej, wiecie, zbudować rakietę, żeby zacząć być mentorem i czasem tak, ale najczęściej ci mentorzy, którzy są tylko kilka kroków przed wami, są najbardziej, najbardziej wartościowi, bo jeszcze mają świeże doświadczenia, jeszcze mają świeże te emocje, kiedy sami borykali się z niektórymi trudnościami, więc jeśli wy macie takie, wiecie, hamulce w głowie, to słuchajcie, odpuśćcie.
Issues? Hamulc?
Na pewno jest ktoś, kto na was czeka.
Wyłączcie je, odetnijcie je.
Te kilka kroków, o których dzisiaj mówiliśmy, na pewno wam pomogą i mogą w jakiś sposób ułatwić wam tą podróż i zrobić pierwszy krok w mentoringu. I znowu moje doświadczenie, może to być na początek naprawdę czegoś wyjątkowego. Miałem kilku mentee, miałem też kilku mentorów i uwierzcie mi, z częścią z nich mam do dzisiaj kontakt i pomagamy sobie.
Pamiętajcie, że ta relacja, ta współpraca jest z benefitem zawsze dla obu stron, każdy się czegoś uczy. I to takie finalne, filozoficzne motto na dziś. Dzięki wielkie, do usłyszenia i powodzenia.
Piąteczka, trzymajcie się.